Witam Was wszystkich w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie szalony vlog. Dzisiaj pokażę Wam, co jest przed naszym osiedlem. Ale pokażę Wam nie tą sangę z hagwonami, a pokażę Wam te wszystkie ciutek sanga, o których Wam wspominałam. Tam już byliśmy, trochę kawałek przechodziliśmy, ale dzisiaj Wam pokażę dokładnie, co tam się kryje. To co? Idziecie ze mną na ten spacer? Jak nie, to pójdę sama. A co? <laughs> Aj, chodźcie. Tutaj jest moje osiedle. Tu mamy sklep z lodami, jakąś ubezpieczalnię, mamy sklep z jakimś kimchi, mamy dwa biura nieruchomości, mamy kłabeki, mamy jakieś dwa, trzy hagwony, a od razu naprzeciwko, teraz nie widzicie, bo zasłania drzewo, ale tutaj mamy kościół. Nie wiem czemu, ale mamy takie szczęście, że za każdym razem jak się przeprowadzamy, to akurat naprzeciwko jest kościół. Tą drogę już znacie, chodzimy często. Ja tędy chodzę na Komo, chodzimy tędy do przedszkola, ale teraz pójdziemy tutaj w tą stronę, bo sobie wejdziemy tam między te budynki. Tak wygląda kościół. Czy kościół? O, zobaczcie, mają nawet poradnictwo dla rodziców nastolatków. I sobie tu wejdziemy między te ciuteksangi. A tam już za tymi ciuteksangami, ja to mówię, jest już główna droga i tam już jest firma. A tam już nie ma, nie ma nic. Tutaj mamy kawiarnię z rogalami, którą prowadzi pani, która jest Chinką, ale mieszka na stałe w Korei, a certyfikaty zdobywała we Francji. Tam się uczyła cukiernictwa. Tam też mamy kawiarnię. Tam jest ta tyle ciekawa kawiarnia, że można tam wejść z pieskami. Jest też osobno menu dla piesków. Tam są też przekąski dla piesków i tak dalej. A obok jest nawet salon piękności dla piesków. A tutaj mamy tak zwane water pool, czyli jest takie kidzi kape, taka bawialnia, ale w środku jest tylko e, basen, w sensie taka wodna bawialnia. No. Tutaj mamy te rogale, potem może wejdę sobie po jakiegoś rogala.
Tutaj też mamy małą kawiarnię z kawą parzoną. Sobie tak pójdziemy zygzakiem. Tu jak widzicie są puste lokale. Tu jak widzicie ktoś sobie zrobił ogródek. O, a tutaj jest właśnie ta kawiarnia i obok niej jest salon piękności dla piesków. Jest podejrzenie, że to prowadzi ta sama osoba. Jak widzicie, ta ulica służy za parking. O, a tutaj mamy od razu zejście do tego parku przy strumieniu. Jak widzicie, póki co nie ma szalem, jest tutaj bardzo spokojnie. Ta ulica zawsze jest zastawiona samochodami, bo tutaj osoby, które mieszkają, pracują, po prostu parkują. Więc tutaj zawsze jest to zastawione autami. Idziemy dalej. Tu mamy jakieś mini chwimi kiosil od muzyki, czy taki mały hagwon muzyczny powiedzielibyśmy. Tutaj mamy też zajęcia plastyczne, Misul Hagwon. I tutaj jest nie tyle jako hagwon, ale jako takie dodatkowe zajęcia e, plastyczne z panią, są zawsze tematyczne. Tutaj znowu ktoś sobie zrobił ogródek. Tutaj na parterze też jest kawiarnia. O dziwo, tutaj jest bardzo dużo kawiarni. Mąż się zawsze zastanawia, jakim cudem one dają radę przetrwać. Z tego względu, że tutaj też jest koszt najmu, a do tego jest tutaj też sporo sieciówek, a kawa w sieciówkach jest tańsza. Kawę w sieciówkę mamy za dwa tysiące wonów, a w tego typu kawiarni od czterech i pół do sześciu tysięcy wonów. Ja was tak zabrałam tu na spacer od tyłu. Tu są do samochodów, samochodów mechanicy, mechanicy. Także my sobie pójdziemy od tyłu. Potem może jakoś wejdziemy do środka zygzakiem. I tam z tyłu też widzicie, tam też jest taka mała sanga ciutek, tak jak tutaj. Ale to, co tam widzicie, to już jest po drugiej stronie tego strumieniu nad potokiem. I tam też jest jedna kawiarnia, jedna jest taka kawiarnia z księgarnią, fajna, mała. Może was kiedyś tam zabiorę. Sklep z odzieżą dla dzieci, jakieś dwie, trzy restauracje, ale tam właśnie te sangi nie, nie, nie są pozajmowane. Nie ma tam wzięcia ten wynajem.
Także są puste tam. Tu sobie idziemy. Jak widzicie, ruch jest mały. O, tu jest zbliżenie na ten park. Tam byliśmy pod tym drzewem. Jak ktoś pamięta, dawać komentarz. Już nie będę pytać o szczegóły, ale jak ktoś pamięta, to super. To znaczy, że ze mną już jest od jakiegoś czasu. O, tutaj coś powstało. Tutaj na dole był sklep z kwiatami. On był przez tylko miesiąc. I widzę, że już się zamknął. A co tutaj będzie? Highgate. Nie mam pojęcia. Potem muszę sobie sprawdzić. Tutaj jak widzicie pusto jest. Nikt chyba jeszcze tego nie kupił, nie ma nawet ogródka. Tutaj też mamy pustą. Tutaj kiedyś była restauracja z makaronem, taka włoska restauracja. Obok mamy mały punkt, gdzie można kupić iusik, czyli jedzenie dla dzieci na rozszerzanie dzieci, na rozszerzanie dzieci, ładnie powiedziałam, na rozszerzanie diety u dzieci. Ten budynek został wykończony w zeszłym miesiącu. On powstał niedawno, jeszcze nikt tutaj nie mieszka, jeszcze nikt nie wynajął. Tutaj obok mamy kawiarnię. Ale ta kawiarnia ostatnio e, chyba przestała prosperować, bo częściej jest zamknięta niż otwarta. Tutaj mamy restaurację. Restauracja, restauracja i nie wiem, czy pójdziemy sobie tam dalej. Tu sobie wejdziemy do środka. Tu jak widzicie te restauracje, w nich też sprzedają alkohol. One są tutaj czynne od siedemnastej, osiemnastej. Generalnie są czynne od popołudnia. I to wszystko są restauracje właśnie z mięsem, z grillem. Ale się tu tłoczno zrobiło, bo to są już te sieciówkowe kawiarnie i temu się tak tłoczno zrobiło. Tutaj mamy tarekwon, to jest tare bingsu. Kiedyś się na nie wybierzemy, bo wygląda inaczej niż takie klasyczne bingsu. Tutaj też jest restauracja z makaronem. Byłam nawet kiedyś z dziećmi, ale było bardzo średnio. Nie polecam.
Tu mamy takkalbi. Jest dobre takkalbi. Można wybrać sobie e, bez marynaty, samą solą, a może być marynata. Bardzo dobre. Czasami tu przychodzimy. I tu jak widzicie, o, u góry sobie mieszkają. Z jakiś taras z jakimś ogrodem. Mega ten ogród wygląda. Tutaj mamy salon beauty. Tu mamy pusto. Tu mamy pusto, tu była restauracja, ale się zamknęła. Tutaj mamy salon z hanbokami, ale on jest też otwarty. Jest na co dzień otwarty, ale najczęściej trzeba się umówić. O, już nawet jest napisane, że sto, że sto procent jej akcji, czyli trzeba się umówić, dopiero po umówieniu się można przyjść. Tutaj mamy znowu jakiś ogródek warzywny. Tutaj mamy Koko. Koko to jest Costco, czyli od tego sklepu a la Makro. Ale to nie jest Costco, ale tutaj możemy kupić po okazyjnych, rzecz, okazyjnych cenach rzeczy, które są w Costco, ale zostały oddane na zwroty. Czyli są to zwroty z Costco i one kosztują jeszcze mniej niż Costco. I ja tutaj do tego o Koko przychodzę czasami yy, po ubrania, tak, uwaga, kupuję w Koko ubrania dla siebie czy dla dzieci, bo dużo taniej. Tutaj mamy e, dwa salony samochodowe, salon samochodowe, dwa mechaniki. Mamy kimbap, ale ten kimbap tam też jest tylko na, na zamówienie, nie można tak sobie po prostu wejść i kupić. I tutaj mamy też taekwondo, tutaj też mamy restaurację z mięsem. Tutaj mamy plac zabaw, na którym często jestem z dziećmi, albo bywałam z dziećmi, naprzeciwko kawiarnia i często byliśmy tam w kawiarni, a dzieciaki bawiły się tutaj na placu zabaw. Od razu naprzeciwko. A potem może sobie wejdę do tego Koko właśnie. I tutaj przechodzimy kolejno, są jak gdyby w trzech liniach są te sangaczuteki. Przechodzimy. Tutaj mamy pionidziom. Tutaj mamy samoobsługowy sklep premium z owocami. A w nim też już byliśmy.
Ale ja kupuję w innym sklepie, tu mają bardzo wysokie ceny. I ta jakość wcale nie jest premium, tylko taka zwyczajna sobie jakość. I tutaj jesteśmy teraz na tej głównej drodze i na tej głównej drodze mamy salon piękności dla piesków, chłe z rybek, czyli tą surową rybę. I przy tej głównej ulicy właśnie jest dużo e, sieciówek, jeżeli chodzi o kawiarnię. Tutaj kiedyś był kościół, tak mówię, kościół Kioe. Tam jak widzicie też są pustki, ale to częściowo dlatego, że jest od Lotte, czyli od tego osiedla z brandu Lotte. Nie cieszy się popularnością. Tu mamy sieciówki, to akurat jestem często sama i z dziećmi. Tu mamy pralnię, tu mamy dziuk, tu byliśmy na dziuku. Mam nawet odcinek właśnie z Papsang Morikyo, jak ktoś ciekawy, zapraszam bardzo. Może ktoś pamięta. Tu nie mamy nic. Tu mamy kolejną kawiarnię z tanią kawą właśnie. A tam jakbyśmy poszli do góry, to dojdziemy do przedszkola. Jak pójdziemy jeszcze raz do góry, to dojdziemy na Komo. Tu mamy paryską bagietę. I sobie pójdziemy dalej. Co sądzicie o takiej części handlowo-usługowo-mieszkalnej? Bardziej Wam podoba się tutaj? Czy Komolejkę, na które Was już często zabierałam? Ciekawa jestem Waszego zdania. Tutaj jest tak bardziej klimatycznie, bardziej swojsko, ale niestety nie ma wszystkiego. Gdyby tutaj właśnie był jakiś bardziej też spożywczy, czy restauracja otwarta bardziej w ciągu dnia niż tylko wieczorem typowo grill, alkohol, mięso, to pewnie bym tu częściej przychodziła, ale i tak tu jesteśmy często. Często, bo tutaj jest też ten park nad potokiem, więc idziemy na spacer. Idziemy do kawiarni, idziemy na plac zabaw. Tak wszystko jest pod domem właśnie. Mega wygodnie. I to jest właśnie ta wygoda, której częściowo jesteśmy więźniami, co? Restauracja i jest salon walki z łysiną. Tu mamy na wynos pizzę.
Tu też mamy sieciówkę z Kalbi. O, a tu się coś zamknęło. Ale już widzicie, nawet nie pamiętam, co tutaj było. Tu mamy też serwis mechanika opony. Zrobię wam taki długi spacer. Uwaga, uwaga, jest plac zabaw. Obok niego jest wykończenie wnętrz, w sensie rolety. Mamy męskiego fryzjera. Mamy też studio tarota. Kusi mnie ten tarot, powiem wam. A tutaj mamy akurat zamknięte od, od rana. Tu jest taka bawialnia też plastyczna dla, dla dzieci. Slime? Taka galaretka. <laughs> Nie wiem, czy też jest w Polsce popularne. Nie wiem, dokąd, do, do, dokąd pójdziemy. Czy pójdziemy do samego końca, bo tam już nic mm, nie ma. Tutaj mamy restaurację z makaronem, z kanapkami, a obok jest druga kawiarnia, w której też jestem często i możecie pamiętać. Powinnam teraz zrobić quiz. Kto ze mną w którym miejscu już tutaj był. Jak widzicie, tam już są pozamykane. Tam też jest kawiarnia, w której byłam z mężem, gdzie nakręciłam odcinek z mężem. I to tak naprawdę jest koniec tej Ciutek Sanga, która jest bezpośrednio najbliżej mnie. Kolejne ogródki działkowe. I tam już też są restauracje z mięsem, biura nieruchomości, pionidziom. Mamy Idię. Tam jest Noljak, czyli Misul Hagon, gdzie chodzą moje dzieci. Jest fryzjer, paznokcie, kurczak na wynos. Mało atrakcyjnie wygląda. Widzę, że chyba coś się pozamykało. Biuro nieruchomości, biuro nieruchomości. Tu mamy kimbap.
Tu mamy samoobsługowe z lodami, przekąskami. Tu mamy sklep z tokiem, ale tylko na zamówienie jest. Że nie można sobie wejść od tak i kupić. Tu mamy ciasta, ale też na zamówienie. Mamy fryzjera. Mamy pizzę. Nie wiem, czy to kogokolwiek interesuje. Tu mamy samoobsługowe z gadżetami, z rzeczami dla zwierząt, ale chyba się zamyka, bo widzę, że jest jakaś duża wyprzedaż. Tu jest samoobsługowy z rzeczami dla dzieci. Tu mamy bajgle. Mamy fryzjera. Ktoś jeszcze tu jest ze mną na tym spacerze? Ktoś wytrwał do tego momentu? Restauracje, paznokcie. Kolejny kimbap. A ja tutaj na kimbap nie chodzę, ja chodzę albo przy Como Lake, albo przy przedszkolu. Każdy ma chyba takie swoje ulubione miejscówki, nie? Tu też mamy puradaka prawie jak Pradę. Tu mamy panią ze sklepem odzieżowym i dużą pralnię. Tutaj czasami oddaję rzeczy do prania. I jak widzicie, zrobiliśmy kółeczko. Także wracamy już do domu. Zabieram was z tego szalonego spaceru. Co myślicie? W sumie nie wiadomo o czym, co? Nie, tak pytam z ciekawości, czy wolelibyście mieszkać w takim miejscu jak teraz, przy takich powiedzmy niższych zabudowaniach, gdzie są jakieś usługi typu sklepy, kawiarnie, restauracje? Czy wolelibyście mieszkać na przykład przy Como Lake, przy tym dużym pasażu handlowym? Jestem ciekawa. Dajcie znać w komentarzach. Pokażę wam już do końca, jak wygląda ta droga na osiedle. Tu mamy Blaguka, restaurację z jajangmionem. Przychodzimy tutaj dość regularnie. Mamy kolejnego męskiego fryzjera. Tu przychodzi mąż. Czasem Leon. Tu mamy znowu tok, czyli to ciasto ryżowe, ale też tylko na zamówienie. Mamy kwiaciarnię. Kwiaciarnię to jest coś bardzo mało popularnego w Korei. Mamy salon nieruchomości. Tu mamy znowu jakieś wykończenia wnętrz. Znowu jakiś ogród. Tu mamy fryzjera kolejnego. Tu młody był ostatnio na trwałej. Tak, Leon miał zrobioną trwałą. Poszedł z tatą. <laughs> Tata wymyślił trwałą. Pasuje mu. Tam mamy mechanika i do czyszczenia aut. Tam on daje auto do sprzątania.
Dostawy, dostawy, dostawy. Tu mamy pilates, ale ten na tych sznurach? Nie na sznurach. Na tych linkach, na tych sprężynach. Tutaj też mamy kawiarnię. Tu mamy sklep z pancianami, w którym byliśmy. Tu mamy kolejną jogę. Tam był pilates, tu jest joga. Tu jest kolejny fryzjer. Tu mamy kościół. I tu mamy już nasze osiedle. Kotek wygrzewa się, widzę, na słońcu. O, tak wygląda nasze osiedle. O, a tutaj Wam jeszcze pokażę. Jest droga do góry między dwoma osiedlami. I tą drogą, jak pójdziemy prosto, przejdziemy między szkołą e, gimnazjalną a licealną i dojdziemy do tej głównej e, sangi z hagwonami, e, z lekarzami, którą Wam kiedyś pokazywałam. I jak przejdziemy kolejne skrzyżowanie, to jesteśmy na Komolejkę. I to by było na tyle. E, zabrałam Was na spacer bezpośrednio przed nasze osiedle. Pokazałam Wam, jakie sklepy, jakie usługi są tutaj dostępne na wyciągnięcie ręki. Ja zaznaczam, że nasze osiedle znajduje się na uboczu, nie znajduje się bezpośrednio przy tych największych pasażach, ale tak jak pokazałam Wam przed chwilą, pójdziemy w górę i jest ten nasz główny pasaż, gdzie są hagwony, yy, przychodnie i jest większy market też spożywczy. I tak to wygląda. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Annyeong! Dajcie znać w komentarzach, co u Was ostatnio. Jak tam u Was jesień się zaczęła. Ja uciekam do prania, składania i prasowania. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Annyeong!